Spotkanie z wodzem Apaczów Wendslerem Noisy miało miejsce 11.11 o godzinie 11. Witajcie. Podróż do Arizony była zaplanowana, ale wydarzyły się podczas niej rzeczy, które zaplanowane nie były. No i poprosił nas o to, żebyśmy usiedli, i od razu rozpoczęła się narada. W tej naradzie uczestniczyło, nie liczyłem dokładnie, ale kilkanaście osób i były to plemiona Tohono O'odham i Apache. Kim jest doktor Wendsler Noise, wódz Apaczów?
Tribe. He has spent his entire life fighting for the right to live and pray at Oak Flat.
This is where we originated from. So what am I doing wrong? I'm just done being captive. I'm just done being in a prison.
The Apaches were forcibly removed from Oak Flat by the U.S. Cavalry in the 1870s.
Na drugi dzień rano wszyscy byliśmy podekscytowani. Zjedliśmy śniadanie i tuż po godzinie 9 cała nasza ekipa, cała nasza czwórka wyruszyła w dość długą podróż w góry Oak Flat, które są położone na północ od Tucson w Arizonie. Wjechaliśmy w takie górskie ostępy, bardzo kręte drogi.
Jednak po pewnym czasie zauważyliśmy dym pomiędzy drzewami, a to był znak, że on tam jest. <clears throat> Powiedział, że to spotkanie jest dla niego bardzo ważne. Jesteśmy pierwszymi białymi ludźmi, którzy będą w tych świętych miejscach. Tylko nie mieliśmy wtedy pojęcia, że to będą 2 mile pod górę. Bo my już byliśmy na płaskowyżu, ale w te święte miejsca trzeba było wejść jeszcze wyżej. Więc Wentzler podszedł do jednego z krzewów, zerwał kawałek i powiedział, żeby odwrócił go do góry nogami i poprosił, żeby wydychała zapach z tego krzewu. Droga w górę wiodła już w coraz bardziej gęstych zaroślach. No, powiem wam, że to było jak na lotnisku, bo zostawiliśmy wszystko, co metalowe, jakieś obrączki, ozdoby damskie, ale również telefony, portfel, a duchy miały się tym zaopiekować. Wentzler tam, w tym miejscu, jeszcze raz wrócił do historii swojego plemienia i tam powiedział, jak ważne to było spotkać się z nami, dlatego że jego mama 40 lat temu powiedziała mu, że nie zrobi tego sam, że musi się połączyć z duszami ludzi, których przodkowie żyli w Europie. I jeśli będziemy w stanie połączyć tych wszystkich ludzi i nie sprzeczać się o szczegóły, to zmienimy ten świat na lepszy.
So it's really, really important that, you know, we build on this relationship. And even I was told that it's important that we see and understand what the people, like in your area, Poland, Polish people, others, of how we can connect, because we have to connect, because the governments aren't going to do it. The people who are lost in their ways are not going to do it.